W pierwszym meczu pierwszej rundy fazy play-off drugiej ligi Akademia Koszykówki Legii Warszawa przegrała 87-91 z ŁKS-em AZS-em Szkołą Gortata Łódź. Poznajmy pomeczowe opinie. Trenerze, wielkie gratulacje i na początek kilka słów o tym spotkaniu.
No, bardzo interesujący mecz był. My troszeczkę żeśmy w drugiej kwarcie wypuścili tą przewagę, którą zbudowaliśmy. Później był kosz za kosz. W czwartej kwarcie zagraliśmy nieźle w obronie, za wyjątkiem ostatnich tam 30 sekund, gdzie popełniliśmy dwa błędy i straciliśmy 6 punktów. Ale cieszymy się, bo na pewno tutaj w Warszawie nie jest łatwo grać i wygrać mecz.
Zafundowaliście już na samym początku zimny prysznic warszawianom. Taka mocna i zdecydowana gra była planem na to spotkanie i zaczęcie tego spotkania?
No wiadomo, że to jest taki dziwne play-off i uważam, że to jest bezsens, który nas zafundował PZ Kosz, no ale musimy się w tych warunkach spotykać i grać. I musimy, od początku wiedzieliśmy, że każdy punkt jest ważny i dlatego byliśmy maksymalnie skoncentrowani.
Co muszą zrobić w drugim spotkaniu pana podopieczni, żeby awansować do kolejnej rundy?
Musimy wygrać mecz, po prostu myślimy tylko w ten sposób. Gramy u siebie. Na pewno jechaliśmy tutaj też po zwycięstwo, ale wiadomo, to jest wyjazd. U siebie jesteśmy moim zdaniem faworytem, ale to są naprawdę minimalne różnice, także wszystko zaczyna się od nowa.
Duże znaczenie będzie miała tutaj przewaga psychologiczna własnego boiska.
No na pewno lepiej grać u siebie niż na wyjeździe, zdecydowanie, więc cieszymy się, że tutaj wygraliśmy i mamy ten komfort, że gramy u siebie.
Czy pana zespół jest w stanie zaskoczyć jeszcze bardziej niż to było dzisiaj tą taką mocną, zdecydowaną grą w tym drugim spotkaniu ekipę z Warszawy?
No będziemy robili swoje rzeczy, swoje pomysły, próbowali wdrożyć do gry i mamy nadzieję, że uda nam się tą pierwszą rundę już przejść.
Gratulacje, dzisiaj wygrywacie spotkanie z Legią Warszawa i gdzieś tam już robicie pierwszy krok w kontekście tej drugiej rundy.
No tak, jest to jakiś krok, ale bardzo malutki, ponieważ i tak gramy, liczą się małe punkty, więc w zasadzie wystarczy, że przegramy 5 punktami w Łodzi i żegnamy się z sezonem. Także zaczynamy praktycznie od wyniku 4-0 i walczymy dalej. Tak, jest to jakiś krok dla nas, ale myślę, że bardzo, bardzo malutki.
W tym spotkaniu ciężko było nazwać kogokolwiek faworytem, nie pomagał też bilans po sezonie, gdzie tam było 1-1, prawda?
Tak, przegraliśmy tutaj w Warszawie, wygraliśmy w Łodzi, a w tabeli spotkaliśmy się jako czwarta i piąta drużyna, czyli te najbardziej wyrównane teoretycznie, które grają w play-offach ze sobą.
Co było tak naprawdę kluczem do zwycięstwa w tym spotkaniu? Cierpliwość?
Myślę, że po prostu mieliśmy ciut więcej szczęścia i tyle. Wynik był bardzo długo otwarty, praktycznie mecz do końca był nierozstrzygnięty. Jeszcze w końcówce daliśmy sobie rzucić 6 punktów, co też nas może kosztować później w drugim meczu.
Więcej wysiłku i więcej walki.
Z czego wynikały takie przestoje w waszej grze? W jednym momencie trafialiście kilka, kilka punktów, a przez następne kilkanaście sekund nie mogliście trafić.
No, myślę, że nasz atak się troszkę może zacinać przez to, że gramy bez dwóch naszych rozgrywających, którzy są kontuzjowani, ale myślę, że już nabraliśmy trochę ogłady i doświadczenia w tym i dajemy radę po prostu.
Co musicie zrobić u siebie, żeby awansować do tej kolejnej rundy?
Wygrać, po prostu wygrać i taki jest plan, żeby zagrać dobry mecz, skutecznie w obronie i w ataku oczywiście też.
Uważasz, że jesteście w stanie pokonać u siebie Legię Warszawa, która jest dość takim zespołem, który może jednak gdzieś tam się uruchomić u was?
No tak, można powiedzieć, że są troszkę nieobliczalni w takim pozytywnym z tego słowa znaczeniu, ale po prostu my walczymy w każdym meczu i chcemy wygrać.
Trenerze, kilka słów na początek o tym spotkaniu, tak na gorąco.
No na pewno ciężkie spotkanie, ciężko się gra z Łodzią, fizyczny mecz. Dobrze obie drużyny grały w ataku, w pierwszej połowie w szczególności, jeśli chodzi o skuteczność. No walczyliśmy tak, biliśmy się cały czas, przez cały mecz. No zabrakło kilku w szczególności rzutów w końcówce osobistych, tak, bo mieliśmy 0-5. Także tutaj jakby wynikałoby, że mógłby być remis. Ale no jestem zadowolony, tak? Walczyliśmy cały czas i zaangażowanie było bardzo dobre. Popełniliśmy po prostu 3-4 błędy więcej, tak? I to nas kosztowało porażkę.
Tak, dzisiaj na boisku dużo się działo i chłopaki też walczyli do samego końca, gwarantując taki rollercoaster emocji od takiego rozczarowania, wkurzenia po takie akcje, chociażby jak akcja Przemka Kuśkowa w ostatniej sekundzie tej pierwszej połowy.
Tak, no uczulałem chłopaków, że każdy tutaj, każdy punkt się liczy, bo to jest mecz i rewanż, także tutaj możemy pojechać do Łodzi i wygrać 4 punktami, 5 i także tutaj dalej walczymy, jesteśmy w grze. Dlatego każdy punkt się liczy. Cieszę się, że udało się zakończyć też ten mecz punktami ważnymi, moim zdaniem, i no, będziemy się teraz przygotowywać do rewanżu.
Ten mecz chyba nie do końca wyglądał tak, jak pan by sobie to wymarzył. I czym to było spowodowane?
No ciężko teraz na gorąco powiedzieć, jakie błędy konkretnie popełniliśmy. No zdecydowanie nie dochodziliśmy do tych zawodników, których powinniśmy, w szczególności za 3 punkty, i tutaj nas Łódź pokarała w takich ważnych momentach. Nie dochodziliśmy do tych zawodników, do których nie mieliśmy dochodzić. No i stąd też ten wynik. Staraliśmy się zmieniać, grać zmienną obroną.
No tak jak mówię, troszeczkę w ataku zabrakło dwóch, trzech zawodników, żeby się włączyło.
Duża też chyba ilość fauli, na których gdzieś goście korzystali dzisiaj w dużej ilości.
No tak, goście dostawali dzisiaj zdecydowanie dużo prezentów od arbitrów, w szczególności w tych rzutach też i trzypunktowych, i z półdystansu. Także jak się zbliżaliśmy, to jakiś popełnialiśmy tego typu faul. No i to nam niestety nie sprzyjało, tak.
Czego chłopaki muszą się wystrzegać albo czego nie robić, co poprawić, żeby to kolejne spotkanie zagrać lepiej, no i wygrać?
No zdecydowanie defensywa. Defensywa, jeszcze raz defensywa i skupić się na tych zawodnikach, którzy dzisiaj nas pokarali, a było ich trzech. Tak, reszta jest troszeczkę mniej groźna. Mówię tutaj o ataku. Dobrze popracowaliśmy z Bartosiewiczem, tutaj wyeliminowaliśmy go troszeczkę z gry, bo miał dużo fauli. No tak jak mówię, musimy się skupić na defensywie, bo rzucili nam 91 punktów, to za dużo.
Dzisiaj niestety nie udało się obronić twierdzy Warszawa, ale momentami, w szczególności pod koniec pierwszej partii było naprawdę bardzo blisko, pierwszej połowy.
No tak, zeszliśmy do szatni prowadząc 47-46 bodajże. Przemek trafił z połowy. Myśleliśmy, że da nam to wiatr w żagle, no ale w drugiej połowie jednak zespół z Łodzi przechylił szalę zwycięstwa na swoją stronę.
Momentami fundowaliście nie tylko sobie, ale i kibicom, którzy pewnie oglądali tutaj transmisję, taki mały dreszczowiec, który chyba nie zakończył się tak, jak wy byście tego chcieli.
No nie, no jest to któryś już chyba mecz z kolei, w którym tracimy prawie 100 punktów, no te 91, tak? No to na tak młody zespół nie powinniśmy tyle punktów tracić. A my za mało zresztą zdobywamy tych punktów, tak, żeby wygrać. No tak, no w końcówce myśleliśmy, że to dociągniemy, ale no nie udało się.
W szatni padły mocne słowa po tej pierwszej połowie?
Nie, trener powiedział, że jeszcze jest drugi mecz, mamy -4. To nie jest jakaś duża przewaga, tam wystarczy wygrać 5 i przechodzimy do drugiej rundy.
W dzisiejszym spotkaniu było trochę dużo fauli. Chyba element, który trzeba wyeliminować przed kolejnym spotkaniem.
No na pewno. To jest też kluczowa rzecz, gdzie nasz rozgrywający spada za 5 fauli, to ciężko się później gra bez nominalnej jedynki. No musimy popracować nad tymi faulami, to prawda.
Co musicie zrobić w Łodzi, żeby przedłużyć tą rywalizację o następną rundę?
Zdobyć więcej punktów. O 5.